Cześć, witam Was serdecznie. Już 13 i 14 kwietnia zapraszam Was do Wrocławia na Klockomanię, czyli największy w Polsce event związany właśnie z klockami Lego. Oprócz wielkich, pięknych makiet i obrazów będziecie mogli sobie wziąć udział w różnego rodzaju konkursach, czyli najmłodsi też świetnie się tam po prostu będą bawili, budując, a potem jury, między innymi w składzie z ciocią od klocków, będą oceniali tę pracę, a pula na nagrodę to aż 10 tysięcy złotych, także jest o co walczyć.
Stop, stop, stop. Pomyliłem się. Uwaga, nie 10, a 40 tysięcy złotych.
Ale uwaga, oprócz tego oczywiście będzie cała śmietanka z internetu, czyli wszyscy Lego tuberzy, od Lego Masterów, poprowadzących, budujących wszystkie największe gwiazdy polskiego internetu związanymi z Lego, właśnie też tam będą specjalnie dla Was. A wśród tego gąszczu tych wszystkich atrakcji ja też coś przygotowałem, a między innymi będziecie mogli wziąć nasze mistrzowskie roboty i nimi powalczyć. Tak jest, będą specjalne areny, będą roboty na sterowanie, ale też te autonomiczne. Zobaczymy, czy będziecie w stanie pokonać nasze autonomiczne roboty w kategorii Lego Sumo. Ale to nie wszystko, bo coś mi się wydaje, że największą gratką będzie ta postać. Napiszcie w komentarzu, czy kojarzycie, z jakiego to jest filmu i jak ona się nazywa. Ja tylko Wam podpowiem, widzicie tutaj już po rękach, że oczywiście to też jest budowane z Lego, ma tryby autonomiczne, no i można też sterować pilotem. Także jeżeli podejdziecie do mnie, to oczywiście oprócz autografów będziecie mogli sobie nim pojeździć, pobawić i zobaczyć, jak się programuje roboty i wiele, wiele innych konstrukcji, których dzisiaj Wam tutaj nie chcę pokazywać, żeby nie zdradzić, co tak naprawdę dla Was przygotowałem. Także do zobaczenia 13-14 kwietnia we Wrocławiu na Klockomanii. Hej!